Dobrze wyprawiona skóra ma wyrównany, lśniący włos bez ubytków. Ma cienki biały rzemień, jest mocna i elastyczna, jest lekka i puszysta. Dokumentami przyjęcia skór do wyprawy i sprzedaży są protokół przyjęcia skór do wyprawy, zgłoszenie udziału w skupie skór, faktura rozliczeniowa wystawiona przez fermę RABA. Trzy razy w roku są organizowane duże skupy skór wyprawionych dla Chinchilla Associated Limited z Kanady, która skupem skór szynszyli zajmuje się od ponad pięćdziesięciu lat, skupując rocznie około sześćdziesiąt procent produkcji światowej. Z tą firmą mamy ugruntowaną współpracę, ponieważ od dwunastu lat wspólnie organizujemy skupy. Pan Brent Poley, wiceprezydent Chinchilla, który osobiście uczestniczy w skupach, znany jest w całej Polsce ze swej życzliwości i cennych uwag o hodowli, pielęgnacji szynszyli oraz jakości skór.